Paweł, to chyba wielka chwila w twoim życiu. Po raz pierwszy jedziesz z pierwszą drużyną Cracovii na mecz ligowy.
No tak, jedziemy do Zagłębia. Mam nadzieję, że trener postawi na mnie. Bardzo na to liczę, no i myślę, że dam z siebie wszystko, jeśli uda mi się wejść na boisko.
No właśnie, byłeś chwalony w ostatnich sparingach Pasów. Trener mówił, że bierze cię pod uwagę, jeżeli chodzi o obstawę bocznej flanki obrony. Jak ty się czujesz z tym, że będziesz mógł, czy będzie, będzie szansa ewentualnie, żeby zadebiutować w Ekstraklasie i w Cracovii?
No bardzo się cieszę z tego powodu. Słyszałem, że trener bardzo pozytywnie wypowiadał się na mój temat po tych dwóch sparingach. No z Koroną wiadomo, był, było ciężkie spotkanie, tam wybiegałem, co miałem wybiegać, no i teraz jedziemy do Zagłębia po trzy punkty.
Właśnie po trzy punkty, które jednak łatwo nie będzie można zdobyć. Zagłębie, jak wiemy, jeszcze w tym sezonie nie wygrało, będzie chciało się na pewno zrehabilitować przed własną publicznością, tym bardziej, że no, przyjeżdża Beniaminek, co bądź co bądź.
No na pewno będzie to trudne spotkanie dla nas, no ale damy z siebie wszystko i wierzymy w zwycięstwo.
Okej, dzięki wielkiej, powodzenia i życzymy debiutu w piątkowym meczu z Zagłębiem.
Dziękuję.